Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda z małżonką panią Agatą Kornhauser-Dudą. Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pierwsza Damo, dostojni goście, Szanowni Państwo. Witam na uroczystości, podczas której prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda podpisze ustawę z dnia dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o ustanowieniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej. Serdecznie witam prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, pana doktora Karola Nawrockiego, szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pana Lecha Parella, prezesa Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, pana kapitana harcmistrza Janusza Komorowskiego, pseudonim Antek. Witam obecnych na uroczystości przedstawicieli urzędów centralnych i instytucji państwowych, Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz pozostałych służb mundurowych pielęgnujących etos Armii Krajowej. Szczególne słowa powitania kieruję do honorowych gości dzisiejszej uroczystości, kombatantów Armii Krajowej i przedstawicieli organizacji niepodległościowych. Witam wszystkich Państwa przybyłych na dzisiejszą uroczystość. W uroczystości uczestniczą szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pani Małgorzata Paprocka, sekretarz stanu, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pan Dariusz Łukowski, sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, szef Biura Polityki Międzynarodowej, pan Wojciech Kolarski, podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pani Katarzyna Pawlak-Mucha. Uprzejmie proszę pana prezydenta o podpisanie ustawy z dnia dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o ustanowieniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej.
Dziękuję, panie prezydencie. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Czcigodni kombatanci, weterani wielce, szanowne panie i panowie, oficerowie, żołnierze, na czele z szanownym panem prezesem i państwem prezesami, wielce szanowne panie i panowie ministrowie, panie prezesie Instytutu Pamięci Narodowej, wielce szanowne panie i panowie oficerowie, żołnierze, drogie druhny i druhowie, harcerze, wszyscy szanowni państwo, przedstawiciele organizacji patriotycznych i niepodległościowych, wszyscy drodzy przybyli goście, wszyscy wielce szanowni państwo, bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo dziękuję za przybycie do Pałacu Prezydenckiego na tą uroczystość podpisania tej jakże ważnej, symbolicznej ustawy, krótkiej, a jakże istotnej, ustanawiającej święto dla nas wszystkich, dla Rzeczypospolitej Polskiej, które, szczerze mówiąc, powinno istnieć od dawna, bo przecież upamiętnialiśmy już powstanie Polskiego Państwa Podziemnego, kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku Prezydent profesor Lech Kaczyński przekazywał młodym testament żołnierzy i obywateli cywilnych Polskiego Państwa Podziemnego uroczyście na ich ręce, bo przecież wkrótce potem ustanowiliśmy też Państwowe Święto Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Niezłomnych, także z inicjatywy prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Dziękuję bardzo posłom, inicjatorom, posłom Koalicji Obywatelskiej, ale także i wszystkim posłom i senatorom naszego parlamentu, albowiem powszechne było poparcie dla tej ustawy i nie było żadnych wątpliwości co do jej uchwalenia. Za to, że będziemy mieli to święto nowe, jakże istotne, obejmujące całe spektrum wspomnienia i dające szacunek wszystkim uczestnikom tamtej walki. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej. Tych, którzy tutaj na terenie Polski w konspiracji pod niemiecką okupacją walczyli o odzyskanie niepodległości, o wolną, suwerenną i niepodległą Polskę. Można powiedzieć śmiało, że to powstanie tej największej w Europie w czasie drugiej wojny światowej i w dziejach armii podziemnej jako elementu całej podziemnej struktury polskiego państwa pod okupacją niemiecką rozpoczęło się zaraz po niemieckiej i sowieckiej agresji na Polskę. Bo to przecież już właśnie wspomnianego dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku została powołana Służba Zwycięstwu Polsce przez wtedy znajdujących się pod okupacją niemiecką tutaj na naszych terenach polskich generałów polskiej armii na czele z generałem Tokarzewskim i przez ówczesnego prezydenta Warszawy Stefana Starzyńskiego. Później przekształcona w Związek Walki Zbrojnej w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku po to, by ostatecznie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, czternastego lutego, rozkazem naczelnego dowódcy Sił Zbrojnych generała Władysława Sikorskiego zostać przekształcona ostatecznie w Armię Krajową. To dlatego właśnie ten Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej został przez polski parlament, przez Sejm i Senat ustanowiony na dzień czternastego lutego każdego roku. I tak będzie obchodzony.
Powiedziałem, że Armia Krajowa była największą podziemną formacją zbrojną z całą pewnością okupowanej przez Niemców Europy, która przeciwko Niemcom walczyła, ale prawdopodobnie była też największą formacją zbrojną podziemną w historii świata. Z tego względu, że w momencie, w którym powstała Wała, było to około stu tysięcy żołnierzy, właśnie żołnierzy Armii Podziemnej. Ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku było ich czterysta osiemdziesiąt tysięcy, z których, jak się szacuje, około stu tysięcy w czasie drugiej wojny światowej zostało zabitych i zamordowanych. Ale było to rzeczywiście wielkie poruszenie patriotyczne po to, by walczyć zbrojnie o odzyskanie niepodległości, by pokonać okupanta, by odzyskać wolną Polskę. Wielkie poruszenie, w którym przecież byli nie tylko ci, którzy wcześniej walczyli w Armii Polskiej, ci, którzy do tej walki w Armii Polskiej byli profesjonalnie przygotowani przed pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ale przede wszystkim w kolejnych latach do Armii Krajowej zgłaszali się ludzie młodzi. Polska młodzież, włącznie z najmłodszymi. Bo takie było wtedy to patriotyczne wezwanie i takie było wtedy wychowanie, niezwykle dla Rzeczypospolitej cenne. Cieszę się ogromnie z tego, że to święto upamiętniające bohaterstwo i upamiętniające bohaterów zostało ustanowione jeszcze w ich obecności. Dziękuję naszym najdroższym kombatantom, weteranom za przybycie dzisiaj na tą uroczystość. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że swoją obecnością nadajecie ten niezwykły wymiar także temu wydarzeniu. Dziękuję Wam za Waszą służbę dla ojczyzny trwającą nieprzerwanie cały czas, nie tylko w tamtych czarnych latach, kiedy Polski nie było na mapie, kiedy znajdowała się pod niemiecką okupacją, kiedy walczyliście ryzykując życie, ale że potem przez wszystkie lata dawaliście także i świadectwo i do dziś dajecie, pokazując swoją postawą, co to znaczy być prawdziwym Polakiem, prawdziwym patriotą, co to znaczy kochać ojczyznę i że mówicie o tym młodzieży, która nieprzerwanie, niezmiennie zawsze była, jest i będzie najważniejsza dla trwania Rzeczypospolitej, dla jej przyszłości. Dziękuję za to z całego serca.
Dziękuję za obecność wszystkim Państwu prezesom, przedstawicielom organizacji. Dziękuję oficerom Wojska Polskiego za obecność, tym, którzy współcześnie tworzą Armię Polską, Wojsko Polskie, Wojsko Rzeczypospolitej, ale dziękuję także i młodzieży, dziękuję harcerzom, tym, którzy wychowują od najmłodszych lat w duchu patriotyzmu, służby ojczyźnie, właśnie cały czas nawiązując do państwa postawy, do wspomnienia o szarych szeregach, do wspomnienia o harcerzach okresu drugiej wojny światowej, którzy nigdy nie poddali się i nigdy nie pogodzili się z tym, że Niemcy i Sowieci odebrali im ojczyznę. I z których także wielu, choć byli bardzo często za mali na to, by mieć broń w ręku, oddało swoje życie choćby w czasie Powstania Warszawskiego jako łącznicy, czy jako ci, którzy służyli w Poczcie Polowej. Dziękuję młodzieży, że jest i dziękuję, że pamięta. Jeszcze raz podkreślam, jestem niezwykle dumny i szczęśliwy, że mogłem podpisać tą ustawę i z całego serca dziękuję za tą inicjatywę i za tak piękne, zgodne jej ustanowienie przez naszych parlamentarzystów, bo to jest symbol, który dzisiaj, zwłaszcza w dzisiejszych trudnych czasach, kiedy otoczenie na świecie stało się tak niestabilne i w istocie niebezpieczne, umacnia przekonanie o tym, że bezpieczeństwo Rzeczypospolitej i jej siła, od której w istocie uzależnione jest jej trwanie, ma znaczenie fundamentalne i jest sprawą absolutnie wspólną. Cześć i chwała bohaterom. Niech żyje Polska.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni Państwo, na tym zakończyliśmy oficjalną część uroczystości. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję, pierwsza damo, dziękuję państwu. Dziękuję przedstawicielom mediów. Zapraszam wszystkich państwa. Zapraszam wszystkich państwa na dalszą część spotkania do sali obrazowej.